Miło Cię widzieć w kolejnej części kursu. Wiesz już, z jakimi wyzwaniami boryka się mały przedsiębiorca. Teraz poznasz korzyści wynikające z prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej. Ta forma działalności staje się coraz bardziej popularna, szczególnie wśród osób ceniących sobie niezależność, elastyczność oraz prostotę w zarządzaniu własnym biznesem. W kilku punktach przedstawię Ci najważniejsze zalety, które mogą zachęcić Cię do wyboru tej ścieżki biznesowej. Jednoosobowa działalność gospodarcza, czyli J D G, to model biznesowy, który daje Ci pełną kontrolę nad każdym aspektem działalności. Jako właściciel masz pełną swobodę w podejmowaniu kluczowych decyzji, zarządzaniu finansami i wybieraniu strategii marketingowej. Brak wspólników oznacza, że prowadzisz firmę według swojej wizji i priorytetów bez konieczności konsultacji z innymi. J D G to także duża elastyczność i niezależność. Możesz samodzielnie decydować o godzinach pracy, miejscu prowadzenia działalności i tempie rozwoju swojej firmy. To rozwiązanie idealne dla osób, które cenią sobie wolność i autonomię w działaniach. Dodatkowo koszty prowadzenia J D G są znacznie niższe w porównaniu do spółek. Nie musisz ponosić opłat za rejestrację spółki, a księgowość jest uproszczona, co ogranicza formalności. Masz też możliwość wyboru korzystnej formy opodatkowania: podatek liniowy, skala podatkowa czy ryczałt ewidencjonowany. To pozwala zoptymalizować rozliczenie w zależności od charakteru działalności. Jednoosobowa działalność oferuje prostotę w rozliczeniach podatkowych. Korzystanie z księgi przychodów i rozchodów pozwala zminimalizować potrzebę profesjonalnej obsługi księgowej. Zatrudnianie pracowników na elastycznych zasadach, jak umowa zlecenie czy współpraca B dwa B, również jest proste i dostosowane do bieżących potrzeb biznesu. Co więcej, zamknięcie J D G jest znacznie prostsze niż likwidacja spółki. Wymaga jedynie złożenia odpowiednich dokumentów do C I D G, czyli Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, i uregulowania zobowiązań finansowych. Brak formalnych struktur zmniejsza czas i koszty związane z zakończeniem działalności. Kolejną korzyścią J D G jest również to, że masz bezpośredni wpływ na swoje dochody. Zyski zależą od Twojego zaangażowania, a efekty Twojej pracy nie muszą być dzielone z innymi. Warto też wspomnieć o łatwym dostępie do dotacji i ulg, takich jak programy wsparcia unijnego czy dotacje na start. Dzięki J D G zyskujesz także przyjazny wizerunek. Małe firmy są postrzegane jako bardziej osobiste, co często przyciąga klientów szukających indywidualnego podejścia. A jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, J D G pozwala na szybkie działania bez konsultacji z wspólnikami czy organami firmy. Możesz elastycznie dostosowywać działalność do zmieniających się warunków rynkowych i natychmiast reagować na potrzeby klientów. Jak widzisz, prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej to nie tylko możliwość samodzielnego zarządzania, ale także elastyczność, prostota formalna i atrakcyjne ulgi, które mogą pomóc w rozwinięciu własnego biznesu. Mam nadzieję, że te informacje pozwolą Ci lepiej zrozumieć, dlaczego J D G może być korzystną formą działalności. Zapraszam Cię na ostatnią lekcję, w której pokażę Ci krok po kroku, jak założyć działalność gospodarczą w Polsce. Dowiesz się, jakie formalności musisz spełnić i na co zwrócić uwagę na początku swojej biznesowej przygody. Do zobaczenia!